Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Z tej strony silver collcetor PL. W dzisiejszym filmie porozmawiam z Wami troszkę na temat banknotów, o tym, jak powstawały w Europie, czy to na świecie, oraz o zjawisku zwanym inflacją, więc ja Was zapraszam na film, no i życzę miłego oglądania. Banknot jest to fizyczna forma pieniądza papierowego emitowany przez rządy i banki centralne. Banknoty są o wiele lżejsze i bardziej poręczne. Ich produkcja jest też o wiele tańsza niż produkcja monet. Niestety banknoty są też o wiele mniej trwałe niż monety. Banknoty mogą być wymieniane według przyrzeczeń danego banku na aktywa materialne, czyli na przykład kruszce szlachetne. Mogą być to na przykład srebro lub złoto. Natomiast w dzisiejszych czasach banki odeszły już od tej możliwości, no i sam banknot jest prawnym środkiem płatniczym, tak jak na przykład w Polsce i większości krajów na świecie. Co do wyglądu banknotów, to przyjęto standardowe zasady, że banknot powinien zawierać 6 charakterystycznych szczegółów. Jest to prostokątny kawałek papieru lub plastiku, który zawiera takie informacje jak nominał, numer seryjny, nazwę banku centralnego, godło państwa, w którym ten banknot jest prawnym środkiem płatniczym oraz jakąś postać, przeważnie jest to król, prezydent lub bohater narodowy, bądź jakieś ważne miejsce dla danego kraju. Pierwsze banknoty w historii naszej cywilizacji używano w Chinach w X wieku naszej ery. Można było je wymienić na kruszce, a ich ważność ograniczona była do 3 lat. Niestety 200 lat później, czyli w XIII wieku, doszło do wielkiej inflacji, czyli głównego tematu tego filmu, do którego odniosę się w dalszej części filmu. Wracając, po inflacji w Chinach banknoty te były bezwartościowe, więc w 1377 roku naszej ery Chiny przeprowadziły reformę walutową, wprowadzając do obiegu cenny banknot Mingów. Miał on tylko jeden nominał i zapewnił Chinom walutową stabilność na kolejne 200 lat. W Europie natomiast pierwowzory banknotów wprowadzono znacznie później, a było to dopiero w XVII wieku w Szwecji. Ponieważ Szwecja po licznych wojnach była bardzo zadłużona, zadecydowano, by do obecnego systemu pieniężnego, czyli srebra i złota, dodać trzeci metal, a była to miedź.
Pomysł ten wydawał się bardzo dobry, ponieważ w Szwecji było pod dostatkiem miedzi, była ona tania. W ten sposób można było również poszerzyć znacznie obieg pieniężny, natomiast był tego też pewien minus, a polegał on na tym, że system waluty kruszcowej zbudowany był w taki sposób, że wartość kruszcu, z którego wykonana była moneta, musiała odpowiadać przynajmniej teoretycznie nadanemu jej nominałowi, a tak jak wcześniej wspominałem, miedź była stosunkowo tania, co wpłynęło finalnie na to, że monety zwane wtedy platmyntami ważyły wtedy około 20 kg i były bardzo nieporęczne, by się nimi posługiwać. Więc rząd szwedzki wymyślił, by platmynty składować do szwedzkiego banku państwowego i wymieniać je na bardziej poręczne kwity, które zawsze można było wymienić z powrotem na kruszec. I właśnie w taki sposób powstał pierwszy banknot w Europie. Idąc przykładem Szwedów, w roku 1694 powstał Bank Anglii, który na tej samej zasadzie emitował banknoty, które były wymieniane na złoto. Każdy posiadacz banknotu mógł go wymienić w banku na złoto, szybko jednak zauważono, że nie wszystkie banknoty w jednym czasie mogłyby być wymienione na złoto, więc pokrycie banknotu kruszcem nie musiało wcale wynosić 1 do 1. Można było wtedy wprowadzić więcej papierowego pieniądza niż było metalu fizycznego w skarbcu. Odkrycie to zachęciło do wielu oszustw i nadużyć, dlatego w XVIII wieku doszło do wielu spekulacji i panik finansowych na rynkach finansowych, a najsłynniejsze przetoczyły się przez Europę Zachodnią w latach 1719-1720 w drugiej połowie XVIII wieku. Emisjami pustego pieniądza papierowego finansowano wojny i rewolucje, więc zarówno niepodległość Stanów Zjednoczonych, jak i rewolucja francuska okupione zostały potwornymi inflacjami. I tutaj się na chwilę zatrzymajmy. Tak jak w poprzedniej wypowiedzi wspomniałem o inflacji, to chciałbym trochę zobrazować Wam to pojęcie, choć wiem, że wiele osób może wiedzieć, co oznacza, to być może znajdują się na tym filmie osoby, które nie do końca rozumieją, co oznacza pojęcie inflacji. A więc postaram się Wam w kilku zdaniach teraz to wyjaśnić. Inflacja, czyli proces wzrostu przeciętnego poziomu cen w gospodarce. Skutkiem tego procesu jest spadek siły nabywczej pieniądza, a spowodowane jest to w głównej mierze ciągłym dodrukiem pustego pieniądza przez banki centralne, co powoduje, że na rynek trafia coraz więcej pieniędzy i względem innych dóbr, których jest ciągle stała ilość na rynkach, pieniądze zaczynają tracić na swojej wartości względem tych dóbr. Dotyka to praktycznie wszystkich walut światowych, które oparte są na pieniądzu bez pokrycia W kruszcach szlachetnych, które mają ciągle swoją stałą ilość. Ciągły spadek wartości pieniądza powoduje to, że pieniądze, którymi się posługujemy, są z dnia na dzień coraz mniej warte, a banki centralne dodrukowywują coraz to kolejne nominały na banknotach. Właśnie ze względu, że pieniądz jest coraz mniej wart. Efektem czego raz na kilkadziesiąt lat dochodzi do wymiany starej waluty na nową, niezniszczoną jeszcze inflacją, czyli jest to tak zwana denominacja. Przykładem czego w naszym kraju nastąpiła denominacja starego złotego na nowy w 1994 roku. A więc wróćmy teraz znów do historii banknotów. W XIX wieku już powszechnie stosowano banknoty wymienialne na kruszce. Często jednak, tak jak na przykład w Stanach Zjednoczonych, papierowy pieniądz mogły drukować wszystkie banki komercyjne, nawet te bardzo małe. Traktowały one emisję pieniądza jako formę udzielania kredytu, natomiast wiadomo, że wiele z nich wymieniało drukowane na masową skalę banknoty na kruszce, wzbogacając się przy tym. Wymienianie banknotów na kruszce przez zwykłego obywatela też nie było takie proste jak przy założeniach. Na przykład podczas wojen wstrzymywano wymianę banknotów na złoto czy srebro, tak jak to było na przykład podczas trwania wojny secesyjnej. Wtedy też wprowadzono obowiązek przyjmowania greenbacków, czyli prekursora amerykańskiego dolara. Wtedy też zaczęto mówić, że banknot to prawny środek płatniczy, a to znaczyło, że nie można było już odmówić jego przyjęcia zamiast pieniądza kruszcowego. W czasach pokojowych jednak można było nadal posługiwać się oboma rodzajami pieniądza, jednakże ludzie, którzy zaczęli zauważać, że papierowego pieniądza jest coraz więcej, zaczęli odkładać pieniądz kruszcowy i posługiwali się tylko papierowym, co powodowało, że pieniądz kruszcowy powoli znikał z rynku. Kres walucie wymienialnej na kruszce przypada na lata 30. XX wieku. Doprowadza do tego w głównej mierze wielki kryzys gospodarczy. Rząd Stanów Zjednoczonych wtedy wprowadza również konfiskatę złotych dolarów. Zmieniają się wówczas zasady emisji banknotów, a termin pieniądz wymienialny zaczyna oznaczać swobodną wymienialność na inne waluty, a nie na kruszce. Natomiast ostateczny koniec wymiany banknotów na kruszce przypada na lata 70. XX wieku, gdzie w 1970 roku Stany Zjednoczone przestają wybijać srebrne dolary i nie można już wymieniać papierowych dolarów na srebrne po nominale. Mógłbym opowiadać jeszcze o wielu ciekawych sytuacjach, jakie działy się na przestrzeni wieków, natomiast nie chcę Was już zamęczać zbyt długim materiałem. Natomiast jeżeli chcecie usłyszeć jeszcze więcej o historii banknotów oraz jak to było z nimi na przełomach wieków, to zostawcie łapkę w górę i pozytywny komentarz, a ja postaram się nagrać dla Was drugą część. Trzymajcie się i cześć!